Słuchajcie, jesteśmy w Kielcach. Targi Kieleckie po lewej stronie. Tutaj rzekomo jest ten szpital covidowy. Ale tu nie ma ani jednego człowieka. Nie ma ludziów. Teraz przejedźmy sobie jeszcze dookoła. Jest w ogóle sobota, chyba 7 listopada, 6, 7 jakoś tak. A teraz zobaczymy, co tutaj się dzieje od drugiej strony. O, tutaj to nie wiem, gdzie wjechałem teraz. Aha, no. Targi. Wjazd na targi. Zobaczcie. Bo tu jesteśmy chyba od tyłu. O. Nic tu nie ma. Kompletnie. Ale że tam jest jeszcze jedna strona, jeszcze go przejedziemy tutaj dookoła tak całkowicie, żebyście widzieli. W ogóle to trochę jestem zdziwiony. Po dzisiejszym byłem w trasie Kielce-Skarżysko i nie udało mi się tego ani sfilmować, ani sfotografować, ani nic. W każdym razie było coś koło mniej więcej 5-7 dużych ciężarówek z różnego rodzaju, wojskowych, z różnego rodzaju dziwnym sprzętem, bym powiedział. Nie wiem, co to było, ale co mnie bardziej zdziwiło, to to, że te ciężarówki wiozły, to się nazywa, znaczy nazywa, coś takiego jakby domy modułowe, kontenerowce takie. I to dosłownie wyglądało jak elementy baz wojskowych, które gdzieś tam widzieliśmy w różnego rodzaju filmach. I nie wiem, o co chodzi, bo no tak jak dla mnie, no to nie wyglądało to jakby Czekajcie, bo tutaj jadę, tak się chcę trochę skupić bardziej na tych targach. No zobaczcie, tu jest pusto. Nic tu nie ma. Wyglądało to jak baraki takie wojskowe. Baraki wojskowe, nie wiem, czy słychać było. Do budowania bazy, a wydaje mi się, że nie wiem, ile tam tych żołnierzy na Kielce miałoby przyjechać niby. Ale targi to są, targi mają hotel, więc po jakiego grzyba jakieś bazy robić, czy coś takiego, jeżeli to ma być w cudzysłowie szpital polowy, czy covidowy, czy jak to tam się nazywa. Trochę to wszystko jest takie ogólnie, delikatnie mówiąc, dziwne. Nie wiem. O, tu jeszcze wjedziemy. O. No zobaczcie, o, tu jest pusto. Nie ma nic. Więc jaki szpital? Jakie co? Ludzie. Ludzie. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze muszę zobaczyć, czy ten szpital rzekomo już został otwarty, czy może to jest jakoś dopiero w trakcie, bo tego nie wiem. Nie śledzę tego aż tak, chociaż śledzę. Ale raczej same Kielce też mnie nie interesują, tylko bardziej Polska, bardziej świat. Natomiast to wszystko jest dziwne. Dobra, to tutaj chyba jak wjedziemy, to to jest to, co byłem, to jest ten moment, co zacząłem nagrywać. Ta ulica. <coughs> O, koronę mam. Dobra, zaraz wam tutaj pokażę. Przyjadę może w dwie strony przejadę, bo tutaj są, po prawej stronie jest hotel, po lewej stronie są targi, to centrum targowe. To wam to nagram o tak. I co? I nic. No gdzie? Gdzie tutaj coś jest? Gdzie tutaj coś jest? Bo ja nie widzę kompletnie nic.
No, mniej więcej od tego momentu zacząłem nagrywać. Tam dojeżdżam do skrzyżowania już, także tu sobie chcę zawrócić spokojnie. Ale zobaczcie, no nie ma nic. Dobra. Się zawiniemy gdzieś jakoś na skrzyżowaniu, ale to nic, kto bogatemu zabroni, jak to mówią. Oczywiście żarcik. Ale dobra, druga strona. To będziecie mieć wszystko naprzeciwko tej hali. I tutaj macie jakiś tam salon czegoś samochodowy. I zobaczcie, zaraz będzie tutaj widać ten zresztą hotel targowy. I co my tu mamy? Nic nie mamy. Ani z jednej, ani z drugiej, ani z żadnej strony. No nic. Dobra. Trzymajcie się ciepło. Cześć.